Grzegorz, przed kolejnym treningiem widzę, że wjeżdżasz już się coraz bardziej w ten sezon, chociaż mamy lipiec już.
No dokładnie, staram się jak mogę. Pierwszy mecz już za mną, to oczywiście już teraz chyba będzie z górki, bo do pierwszego meczu wiadomo, wszystko idzie dosyć ciężko i żeby to poukładać, trzeba poświęcić sporo, sporo czasu i chęci. Myślę, że mi się to udało, teraz już myślę, że będzie luźniej, atmosfera troszeczkę się uspokoi i no bardziej optymistycznie patrzę już pod perspektywą niedzielnego meczu i zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobrze i wszystko pójdzie po mojej myśli.
Były jakieś dodatkowe obawy przed tym pierwszym meczem, że może coś pójść nie tak, że może jeszcze ta noga nie jest w pełni sprawna, będzie ci przeszkadzała?
No na pewno sam się czułem niepewnie, bo jazda na treningu w dwójkę, no to nie jest to samo co mecz i start spod taśmy. No ale wszystko się udało tak jak chciałem. Może chciałem troszeczkę punktów więcej zrobić, ale pierwszy mecz i tak myślę, że 7 punktów to całkiem udany występ i tak jak mówię, czekam i patrzę z optymizmem w przyszłość i już się nie mogę doczekać następnego meczu.
Wsiadłeś już na motocykl, ale gdy chodzisz, to ta noga nie jest jeszcze w pełni sprawna. Czy jeszcze ją jakoś rehabilitujesz? Jak to teraz wygląda?
No już rehabilitacją ciężko to nazwać, ale staram się cały czas robić, jak nie jeździć rowerem, no to gdzieś tam na squasha pójść, żeby cały czas być w ruchu i żeby ta noga poprzez ruch cały czas się sama wzmacniała i doganiała tą drugą. Myślę, że to mi się udaje i jest coraz lepiej. Oczywiście miewam lepsze i gorsze momenty, bo też już mi zaczyna dokuczać pogoda i już do tej pory nie wiedziałem, co to znaczy, ale teraz widać, że ten metal, który mam w nodze, zaczyna dawać siwe znaki i jak jest na burzę, no to już się da go odczuć i wtedy oczywiście zaczynam troszeczkę kuleć, ale jak jest wszystko w porządku, jestem wypoczęty, no to praktycznie znaku po kontuzji nie ma i no myślę, że tak będzie jeszcze jakiś czas, że będę gdzieś tam momentami kulał, momentami lepiej się czuł, ale stopniowo będzie to ustępowało i w przyszłym roku już mam nadzieję, że o kontuzji zapomnę i po sezonie wyciągnę medal i no i będzie medal. <laughs>
Po ostatnim remisie, jakie nastawienia? Chyba trzeba mocno się spiąć, żeby ten mecz wygrać, bo łatwo na pewno nie będzie.
Na pewno łatwo nie będzie, mamy mecz z Tarnowem, teoretycznie outsider Ekstraligi, ale no tylko teoretycznie. Wiem, że teoria z praktyką, no to są dwie różne rzeczy, tym bardziej w sporcie i nie zawsze się to pokrywa, dlatego musimy być w pełni skoncentrowani i podejść do tego meczu jak do rywala najlepszego i wtedy myślę, że będziemy świętowali zwycięstwo, ale tak jak mówię, najpierw musimy odjechać ten mecz i pokazać się z jak najlepszej strony na torze.
Zanim emocje ligowe, najpierw czekają nas jeszcze dzisiaj baraż, a w sobotę finał drużynowego Pucharu Świata. Jakie masz zapatrywania na ten finał?
Na pewno będę mocno kciuki trzymał za Polaków. Myślę, że mając atut własnego toru, ściany i cały stadion kibiców, no musi nas to ponieść i ten medal złoty zdobędziemy, aczkolwiek wszyscy, że tak powiem, naciskają i każdy wywiera taką delikatną presję, że no, jesteśmy zdecydowanym faworytem i nie ma szans, żeby nam ktoś ten medal wydał. Oczywiście tak nie jest, to jest sport i na pewno jesteśmy silni, na pewno nas stać na zdobycie złotego medalu, ale najpierw musimy wyjechać na tor. Przynajmniej w tym roku nie ja, tylko koledzy i muszę udowodnić to na torze. Ja za nich mocno trzymam kciuki i głęboko wierzę w to, że ten medal zdobędziemy złoty.